Cześć, witam Was na moim kanale. Jak widzicie, piękny słoneczny dzień. Gorąco dzisiaj było, bo na zewnątrz było około 24-25 stopni. W tunelu chwilami było pod 40. No i mamy taki nagrzany tunel. I największym błędem, jaki byśmy mogli już teraz zrobić, to jest zamknięcie go szczelnie na noc. Dlaczego nie warto zamykać tunelu teraz na noc? Dlaczego lepiej zostawić go otwartego? W tym krótkim filmie postaram się Wam o tym powiedzieć. Jak widzicie, nasze pomidorki kwitną. Za chwilę zaczną się zapylać. I najgorszą rzeczą, jakbyśmy mogli teraz zrobić, to zamknąć tunel na noc. Pomimo tego, że są w dzień wysokie temperatury, w nocy jest chłód, ponieważ dziś na noc jest zapowiadana temperatura około 10-12 stopni. Jest to duża różnica, ale pomidorki już w tej temperaturze sobie poradzą, nic im nie będzie zagrażać, dlatego tunel można zostawić śmiało otwartym, przynajmniej ja zostawię. Gdyby temperatura rzeczywiście miała spaść jeszcze do tych 5-6 stopni, no to wtedy wiadomo, zamknie się tunel, bo nie chcemy, żeby nasze pomidorki zostały porażone zbyt niską temperaturą. Następnie nie zamykam już tunelu, ponieważ na tych ściankach, na suficie, w chwili gdybyśmy zamknęli tunel, zebrałaby się para wodna. Para wodna, która podniesie w środku wilgotność i pomidory bardzo nie lubią dusznych, zaparowanych środowisk. One lubią, jak jest ciepło, w miarę sucho. Dlatego najlepiej teraz już nie doprowadzać do tego, żeby tutaj było jak najwięcej pary wodnej, wilgotności. Tu musi być teraz już w miarę sucho, żeby one miały najlepsze warunki do wzrostu. Kolejnym z takim powodem, może nie powodem, a no powodem, dla którego nie warto zamykać teraz tunelu, to jest wentylacja pomiędzy krzaczkami. Zobaczcie, tutaj jest ładnie wszędzie przewiew. Krzaki nie są jeszcze zbyt gęste.
No ale tą wentylację musimy im pomiędzy krzakami, tu po dole zrobić, żeby one miały wentylowane, żeby tutaj żadna wilgoć między nimi nie zostawała. Ona musi być po prostu wywiewana. A tak jak mamy otwarte drzwi, to tak sobie to wszystko krąży w nocy. Wszystko ta para wodna, wilgoć jest wywiewana. Tutaj nic między tymi pomidorami nie zostaje. Nic się tu nie dusi, nic się nie kisi. One takie owiane, nawet takim powietrzem 10-12 stopniowym, nic im nie będzie, a liście będą suche, będą o wiele lepiej, o wiele lepszej kondycji. Kolejnym powodem, dlaczego nie warto, dlaczego ja już nie zamknę tunelu, to jest to, że wyściółkowałem go. Ściółka, tak jak Wam mówiłem na filmie, ona utrzymuje wilgoć w glebie. Utrzymuje i po prostu gdybyśmy zamknęli tunel na noc, ta ściółka, ja mam tutaj zrobione ze słomy, mogłaby zacząć nam pleśnieć i gnić od spodu. I byśmy sobie bardzo szybko zafundowali choroby grzybowe w naszych pomidorach. A tak jak tu jest otwarte, ta ściółka jest, ona nie jest zwięzła, jest przewiewna. Wiatr sobie przez nią przehula, osuszy wszystko i będą pomidorki miały dobre warunki do egzystencji. Kolejnym powodem, dla którego nie warto już zamykać tunelu, to jest to, że pomimo tego, że jest chłodno, no chłodno, tam 10 stopni to nie jest chłodno, ale że jest niższa temperatura w nocy, to cała ta cyrkulacja powietrza, która następuje w tunelu, buja nam delikatnie tymi krzaczkami. Powietrze, zobaczcie sobie, delikatnie powiewa na zewnątrz. Nasze pomidorki się minimalnie poruszają, czyli one się po prostu w tym momencie zapylają. Zapylają. Nie musimy wtedy chodzić, potrząsać tymi krzaczkami na boki, czy też używać innych metod, żeby je zapylać. One samoistnie będą się zapylały, będą się zawiązywały samoistnie owoce, przez co będziemy mieli też i większy plon. Jest to w miarę, jest to naturalny cykl po prostu. Spójrzcie, pomidorki może się nie ruszają jakoś bardzo intensywnie, no ale się ruszają. Nawet spójrzcie, ten z tyłu tutaj, jak zawieje, też się minimalnie rusza. Tutaj ten przy oknie Ten jeszcze nie ma akurat kwiatostanów, ale tu już się takie zaczynają wykształcać. Tak więc to wszystko pomaga w zapylaniu, a ostatecznie to pomoże po prostu osiągnąć większy plon. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji, do polajkowania tego filmu, do komentowania i do następnego razu. Cześć!